Witam serdecznie, dzień dobry. Nazywam się Beata Matusiak, jestem nauczycielem przedszkola P P czterdzieści osiem w Szczecinie i praca jest dla mnie również pasją, nie tylko moim zawodem. Dlatego też jestem autorką swoich bajek dla dzieci, wierszy, a także piosenek dla dzieci i współpracuję z wydawnictwem, pisząc scenariusze, bajki, opowiadania do przewodników dla nauczycieli. Na wstępie chciałabym oczywiście podziękować Zachodniopomorskiemu Centrum Doskonalenia Nauczycieli za możliwość udziału w tegorocznej konferencji, szczególnie pani Renacie. Swoje wystąpienie zatytułowałam Bliżej siebie, bliżej dziecka, nauczyciel, przestrzeń, relacje. I chciałabym się tutaj podzielić swoimi spostrzeżeniami, pokazać, jak my, nauczyciele, możemy wpływać na otaczającą rzeczywistość, rzeczywistość, stać się jej kreatorami, projektantami nowej przestrzeni przedszkolnej, która służy oczywiście dzieciom, ale również nam samym. Bowiem moja postawa jako nauczyciela, moje myśli, nastawienia oddziałują na to, jak sama ja się czuję, jak postrzegam różne sytuacje i jak oczywiście się zachowuję. Ja, nauczyciel, mam również wpływ na to, jak organizuję przestrzeń, która jest wokół mnie, czy jest komfortowa i czy sprzyja mi i dzieciom, czy raczej na przykład buduje napięcie. I oczywiście ja jako nauczyciel mam wpływ również na samego wychowanka, na dziecko. Dobrze zorganizowana przestrzeń przedszkolna wpływa także na funkcjonowanie nas samych nauczycieli. Wpływa na dzieci i tworzące się relacje w grupie. I oczywiście same już dzieci, ich zachowanie również oddziałuje na nas samych nauczycieli, na dzieci i na organizację przestrzeni. Czyli podsumowując, jest to taki system, system nauczyciel, dziecko i przestrzeń. Czyli nauczyciel, wpływając pozytywnie na siebie, organizuje pozytywną przestrzeń, która to z kolei oddziałuje dobrze i na niego, i na dzieci. Mając pozytywną postawę, nauczyciel oczywiście buduje pozytywne relacje w grupie. Kiedy na przykład nauczyciel wchodzi do przedszkola sfrustrowany, jest napięty, to zupełnie inaczej odbiera to, co dzieje się wokół niego. Znaczy nie tylko nauczyciel, oczywiście każdy człowiek. Ma mniejszą odporność na przykład na krzyk dziecka, na nieporządek w sali lub zaistniały konflikt w grupie. Jeśli dodatkowo jest tam dziecko, które potrzebuje dużo uwagi z naszej strony, to nasze myśli i nastawienie stają się często negatywne. negatywne. Pomimo naszych szczerych chęci, te napięcie, które jest w nas, zabiera nam energię i taka postawa wpływa oczywiście niekorzystnie nie tylko na nas samych, na nasze samopoczucie, ale również i na dzieci. Kiedy pojawia się dodatkowo agresywne zachowanie dziecka, to w nas samych budzi się złość. My, nauczyciele, oczywiście jednak jak jesteśmy dorośli, więc nie, pokaży, nie, pokaż, nie pokażemy swojego rozłoszczenia krzycząc, bijąc czy na przykład ubliżając. Raczej schowamy naszą złość i zaczniemy czy to dyscyplinować dziecko, mówić mu co wolno, a czego nie, czy po prostu odsuniemy go do zabawy, bo przecież musimy dbać o bezpieczeństwo swoje, dziecka i innych dzieci. Nie bardzo w takim momencie chce się przytulić kogoś, kto robi krzywdę lub zachowuje się nieodpowiednio, zwłaszcza że w takim momencie, kiedy jesteśmy w napięciu, jesteśmy rozzłoszczone, tak w środku wewnętrznie, to my takiego głaskę, ja to tak nazywam głaski, potrzebujemy również, bo przecież jest nam źle. I po co te głaski? Po to, by wrócić do równowagi, by się uspokoić, poczuć się bezpiecznie i spojrzeć na sytuację obiektywnie, z kilku, tak z kilku perspektyw. Poszukać rozwiązań bez oceniania, bez krytykowania, oczywiście z wyznaczeniem granic i rozumieniem tych granic przez dzieci, z szacunkiem do siebie i wychowanka. Tak jak w życiu nie mamy wpływu na wszystkie pojawiające się sytuacje, które powodują napięcia. Ale na co mamy wpływ? Na rozwój własnej świadomości, tego, co się z nami dzieje, z czego to wynika, w jaki sposób można temu zapobiec lub co zrobić, aby takie napięcia w nas samych czy wśród dzieci zdarzały się jak najrzadziej. Dbając o siebie, o zaspokajanie tych własnych potrzeb, mamy kontrolę nad swoimi reakcjami, które nie zostają bez reakcji ze strony dzieci. Tak jak napięcie ze strony dziecka wpływa na jego nieadekwatne zachowanie i może powodować napięcie w samym nauczycielu, tak z kolei napięcie nauczyciela może wpływać na jego pracę, na postrzeganie jej i ogólnie taki, na taki ogólny poziom napięcia w relacjach pomiędzy wszystkimi uczestnikami grupy przedszkolnej.
Niski poziom, poziom napięcia, obniżanie tego poziomu stresu to jest klucz do dobrego funkcjonowania. Dlatego skoro my przewodzimy tej grupie, ważne jest, by dbać o siebie. O to, by nasze akumulatory, ja to tak nazywam, były doładowane, aby się dobrze czuć. I zarówno od strony biologicznej, czyli sen, zdrowy posiłek, bo to także wpływa na nasze samopoczucie. Ale ważny jest, te, jest też porządek w sali, przygotowanie do zajęć, tak by na przykład <laughs> nie szukać czegoś w trakcie, bo to ułatwia pracę. Jeśli na przykład dowiadujemy się, że coś dzieje się w grupie i rodzice gdzieś tam szeptają, mają jakieś wątpliwości, coś jest niejasne, niedopowiedziane, rozwiązujmy to na samym początku. Jak pojawiają się już drobne sygnały, żeby nie urosło to do jakiegoś takiego większego problemu, a w tym czasie, kiedy nie wiemy, co się dzieje, ale coś podejrzewamy, nie powodowało w nas to właśnie tego wysokiego napięcia i, i, i nie tworzyło takiego niepotrzebnego stresu. Stawiajmy sprawy wtedy jasno, nie bójmy się reakcji rodziców, rozmawiajmy z nimi, podkreślając, że naszym wspólnym celem jest dobro dziecka. Ważne też jest coś takiego, żeby sprawiać sobie drobne przyjemności, to nawet w pracy. Niech to będzie przyjemny zapach kawy, wypicie jej na przykład, czy popijanie w wolnej chwili na przykład, kiedy dzieci, kiedy dzieci mają posiłek. Może warto mieć zdjęcie przy biurku ukochanej osoby. Ja na przykład miałam takie fajne zdjęcie synka, bądź miejsce, które uwielbiamy. I po co to robić? Po to, by w chwilach dyskomfortu te zdjęcia pozwalały nam wrócić do równowagi, żeby działały jak taka kotwica, która nam daje zastrzyk pozytywnej energii właśnie w tych takich chwilach słabości. Wykorzystujmy również sposoby na rozładowanie własnego napięcia przez ruch, zmianę pozycji bądź spokojny oddech. Wykorzystywanie na przykład takiego wolnego oddychania to nie tylko uspokojenie, a, uspokojenie, ale także odprężenie dla ciała. Tworzenie nawyku zatrzymywania się, uważności, a to jest niezbędne podczas nauki tej takiej świadomości tego, co się z nami dzieje. Pozwalajmy sobie też czerpanie przyjemności z samej pracy z dziećmi. E, oczywiście, że dzieci potrafią niejednego dorosłego wyprowadzić z równowagi, ale jednak przede wszystkim są źródłem tej takiej radości. I czerpmy z tego jak najwięcej. Wywołujmy spontaniczny śmiech dziecka, odprężając wtedy zarówno dziecko, jak i siebie, bo my się wtedy też śmiejemy. Powygłupiajmy się z dziećmi, nie bójmy się tego, a gwarantuję, że nasze baterie zostaną doładowane i oczywiście poczucie zadowolenia również. Takie To takie sytuacje wpłyną również na zacieśnienie relacji między nami a dziećmi. Będąc na dworze, pobawmy się na przykład, nie wiem, no w berka krótką minutę. I sama po sobie wiem, jak dzieci tego łakną, a wspólna radość z tej zabawy, ale i także ruch pozytywnie wpłynie i na nich, i na nas samych. Poszukajmy zabaw, które integrujmy nas z dziećmi, integrują nas z dziećmi i pozytywnie działają na nasze relacje. Jeśli ktoś na przykład nie lubi biegać albo nie może, to niech wykorzysta na przykład swoją ulubioną piosenkę, swój rodzaj muzyki, która sprawia nam przyjemność i, i dodaje skrzydeł. Zarażajmy tym dzieci, stwórzmy, na, stwórzmy z tego na przykład jakiś wspólny projekt na bazie swojej pasji. W ten sposób e, ładujmy baterie, własne baterie. E, Wykorzystujmy zainteresowania dzieci do realizacji podstawy programowej. Wtedy mamy pewność, że będą skupione i zainteresowane, a nawet czasami, tak jak u mnie w grupie właśnie było, podekscytowane. I to wpłynie dobrze na nich, ale również oddziałuje to także na nas, oczywiście z korzyścią. Bo kiedy my jesteśmy odprężeni, dajemy zupełnie inny przekaz dzieciom. Zarażamy ich również pozytywną energią. I nauczmy się dostrzegać takie małe, pozytywne rzeczy i czerpać przyjemność oczywiście z własnej pracy. Kiedy my jesteśmy sami, ja to tak nazywam przez siebie, zaopiekowani, to czujemy się dobrze i, i tak mamy inne spostrzeganie na dzieci, które nie funkcjonują w grupie tak, jakbyśmy nazwę to chcieli. O, może tak delikatniej. I kiedy nie ma w nas napięcia, możemy być autentyczni. Nazywamy wtedy rzeczy po imieniu oczywiście, z szacunkiem, bez oceniania i krytyki. Nie odbieramy ataków dziecka tak do siebie, bo takowy odbiór powoduje wzrost napięcia, a tego przecież nie chcemy. Rozumiemy natomiast, że to, co dziecko robi, ten taki atak, czy to słowny, czy czasami dochodzi do rękoczynów ze strony dziecka, że jest to wołanie o pomoc, jest to taka nieumie-, taki nieumiejętny komunikat niezaspokojonych potrzeb dziecka. Co widzimy, patrząc na takie dziecko, co, które ma wysoki poziom napięcia? To, co widać na zewnątrz, to są zaczepki, to jest przeszkadzanie, niechęć, czy to uczestniczenia w zajęciach, czy w ogóle takie wycofanie, płaczliwość, nadruchliwość, nieumiejętność wchodzenia w relacje z innymi i taka najbardziej niepokojąca i nieaprobowana oczywiście agresja, czy to będzie słowna, czy wobec przedmiotów, siebie lub innych osób. To jest to, co widać, kiedy dziecko jest właśnie w takim wysokim poziomie napięcia.
I ważne, żebyśmy obserwowali i zauważali, z czego to napięcie u dziecka wynika. Oczywiście przyczyn tutaj może być wiele. Mogą to być przyczyny, tak jak u nas, biologiczne, czy to będzie głód, zmęczenie, czasami u dzieci powstrzymywanie się od załatwiania w przedszkolu. Niektóre dzieci mają taki kłopot. Może być to również związane z wyobrażeniami na temat przedszkola wyniesionymi z domu. A pójdziesz do przedszkola, to zobaczysz, tam cię nauczą. Albo na przykład z negatywnymi myślami, że nikt dziecka nie lubi. Może wynikać z sytuacji rodzinnych, których na przykład nie znamy, ale oczywiście, które w trakcie naszej pracy możemy poznać. Także z niemocy dziecka w związku na przykład z sytuacjami przedszkolnymi, kiedy zadania, które, znaczy jeżeli są zadania, które przerastają możliwości dziecka, brak porozumienia między rówieśnikami, a także z takich stresorów, które, które są w przedszko- przestrzeni samej przedszkolnej, na przykład zbyt wiele bodźców w sali, światło, dźwięki. I znając przyczyny takiego napięcia u dziecka, możemy je oczywiście obniżać. Mamy po prostu wpływ na to. Bo przecież jeśli tego nie zrobimy, to tak jak mówiliśmy wcześniej, wzrost napięcia u dziecka, a przede wszystkim jego manifestacja tego, nie pozostaje bez wpływu na nas samych. I to z kolei wpływa na ogólny wzrost napięcia w grupie, na jakość naszej pracy, na nastawienie do niej, na jakość przeprowadzonych zajęć i na relacje nie tylko między dziećmi, ale także i rodzicami, bo wtedy, kiedy takie kłopoty są i takie dziecko jest w grupie, to pojawiają się również skargi. I taka nierozwiązana sytuacja może też doprowadzić w nas do wypalenia zawodowego, do tego, że ja jako nauczyciel nie będę lubił, a nawet może będę niechętny, nie będę lubił swojej pracy albo będę niechętny wobec dzieci. To z kolei ma niekorzystny wpływ na dziecko, na, bo nasze słowa, komunikaty niewerbalne przecież kształtują poczucie własnej wartości dziecka i myśli o sobie samym. Bo to, co wyrażamy, w jaki sposób to robimy, ogólnie wpływa na związki z ludźmi, ale w przedszkolu przede wszystkim na relacje z dziećmi. I nie chodzi mi oczywiście o to, aby nagle taki nauczyciel zaczął się obwiniać bądź złościć na samego siebie, ale chodzi mi o to, żeby zaczął działać, by wyjść z tej sytuacji, może skorzystać z pomocy specjalisty. Mam nadzieję, że w najgorszym przypadku zmienić pracę, ale do tego oczywiście chyba nie dojdzie.
I po co to zrobić? Bo będzie to z korzyścią zarówno dla nas samych, bo przebywanie z musu w niekomfortowych dla siebie warunkach albo takie udawanie, że nic się nie dzieje, odbije się niekorzystnie na, na naszym zdrowiu i przede wszystkim nie zostanie bez wpływu na dzieci, za które powinniśmy brać odpowiedzialność. Mam jednak nadzieję, że czy to będzie pomoc specjalisty, czy pomoc koleżeńska, czy rozmowa z przyjaciółką, przyjacielem, przywróci takim osobom równowagę, tak by znowu mogli pokochać swoją pracę, tak by dawała ona energię i chęć do działania, bo przecież dzieci są radością. Podsumowując, jeżeli mamy tą świadomość siebie, takich wspólnych zależności między otaczającą przestrzenią, poziomem napięcia dziecka, nauczyciela, wiemy, z czego te napięcia wynikają i jak się objawiają, mamy doładowane baterie, to wtedy należy sobie też zadać jeszcze pytanie, w jaki sposób organizować tą przestrzeń, i to nie chodzi mi o tą przestrzeń fizyczną, tą przedszkolną, czyli salę, ale także tą przestrzeń do budowania pozytywnych relacji z dzieckiem. I tutaj jest ważne to, co mówiłam troszeczkę wcześniej, że ja jako nauczyciel nie odbieram personalnie ataków dziecka, bo wtedy, kiedy tego nie robię, to mogę spojrzeć na sytuację obiektywnie, akceptując uczucia dziecka i najważniejsze, co to daje. Daję dziecku taki komunikat: widzę cię, słyszę i dostrzegam, że jesteś na przykład rozzłoszczony czy smutny. Drugie, drugim takim punktem jest, że jeżeli znam stresory zewnętrzne lub te, których źródłem jest sytuacja na przykład rodzinna, mogę je wyeliminować, by obniżać napięcie u samego dziecka. I tak jak wcześniej mówiłam, może to być wyłączenie lampy, cichszy głos, ale też ważny schemat dnia jest, czyli ta taka przewidywalność, bo wtedy dziecko czuje się bezpiecznie, bo wie, co po sobie następuje, jest jakiś oczywiście taki porządek dnia. Obserwacja, rozmowy z dzieckiem, z jego rodzicami o potrzebach, emocjach, możliwość pomocy psychologiczno-pedagogicznej. To wszystko wpływa na budowanie właśnie tej przestrzeni. I chodzi o w tych relacjach o stworzenie takiej wspólnej historii, takiej nici porozumienia, przestrzeni do budowa- do budowania takiej pozytywnej relacji nauczyciel, rodzic i dziecko. Oczywiście ważne, ważne są też czytelne zasady obowiązujące w grupie i to nie tylko chodzi o ich znajomość, że te zasady są wypisane, ale rozumienie ich przede wszystkim przez dzieci i potrzeby przestrzegania tych zasad. Z naszej strony konsekwencja w działaniu i pilnowaniu, by były one przestrzegane, bo dzieci Pilnują tych zasad. Mało tego, już może nie tak wymagają od siebie, ale jak oczywiście taką złamaną zasadą zobaczą gdzieś u kogoś wśród kolegów, to bardzo chętnie przypomną, będą przypominały o tej zasadzie. W młodszych grupach warto zastosować takie instrukcje obrazkowe, by dzieci same uczyły radzić się, radzić sobie, czy to w czynnościach samoobsługowych, czy to przy utrzymywaniu porządku w sali, czy po to, by pamiętały po prostu o ustalonych regułach. Kolejnym takim punktem jest pomoc w wychodzeniu ze starych schematów. I przykład. Mamy dziecko, które ma potrzebę zabawy z rówieśnikami, ale do tej pory zaspokajało w sposób taki niepożądany. Na przykład zabierało zabawkę, zburzyło budowlę, popchnęło. Myślę, że to znamy. Po czym dziecko siada na krzesełku za niewłaściwe zachowanie. I my musimy wyjść z tego schematu, nauczyć dziecko inaczej. Pokażmy mu, że można w inny sposób dołączyć do wspólnej zabawy lub zachęćmy go do wymyślenia swojego sposobu, jak można by było inaczej dołączyć do dzieci, do tej wspólnej zabawy. Oczywiście należy pamiętać tutaj, że jest to proces i po jednej takiej rozmowie nie nastąpi stała zmiana, bo oczywiście nowy nawyk potrzebuje czasu, dzieci to nie są roboty, że przyciśniemy poprzez rozmowę i nagle dziecko w cudzysłowie oczywiście będzie działało tak, jak, tak jakbyśmy chcieli. Następnym punktem jest zaspokajajmy również głód uznania poprzez dostrzeganie starań dziecka. Wyróbmy sobie taki wręcz nawyk dostrzegania u, in, u innych czegoś, co jest fajne, co warto nazwać, tak, tak szczerze, tak z serca. I szczególnie dzieci, które, nie lubię tego słowa, ale nazwę, te trudne dzieci mają ten głód uznania, ale te spokojne również. I zresztą my sami dorośli także, więc róbmy to jak najczęściej. Stwarzajmy sytuacje pozytywnych doświadczeń. Obserwujmy dzieci, w czym mogą się wykazać, co je interesuje, tak by miały poczucie sprawstwa, by same budowały własne poczucie wartości, będąc przecież w przyjaznej atmosferze wśród rówieśników. W ten sposób zaspokoimy też potrzebę bezpieczeństwa, przynależności i oczywiście więzi z grupą. Stwórzmy w sali miejsce, taki kącik do rozmowy, do rysowania w chwilach trudnych emocji dla dziecka.
Ja w swojej pracy stosuję taki domek spokoju. Jest on wykonany przez dzieci z kartonu, w którym dziecko może przebywać sam ze swoimi emocjami, by dać sobie czas i uspokoić się. Taki domek u mnie jest wymieniany tak średnio około trzech miesięcy nam służy i później dzieci robią nowy domek, rysują po nich, tworzą tak, żeby on był dla nich. Ważną sprawą jest tutaj też to, żeby nie wykorzystywać tego domku do zabawy. On służy tylko do tego, by mogły sobie poradzić z trudnymi dla, z trudnymi dla nich emocjami. I dla nas samych, kiedy dziecko jest w takim domku, jest to sygnał, że dziecko ma kłopot i wtedy dajemy mu informację, że widzimy go i że jak będzie miał potrzebę skorzystania z naszej pomocy, to jesteśmy oczywiście na nią otwarci. Uczmy dzieci w życiu codziennym emocji, nie tylko nazywania ich, ale tego, gdzie się pojawiają w naszym ciele, skąd się biorą, że są związane z naszymi potrzebami i oczywiście, że emocje są ok, są naturalne i dobre, bo dają nam jakąś informację, że potrzebujemy coś zmienić. Zadajmy, zadbajmy też o codzienny ruch, o dowolną zabawę, o naukę oddychania i takiej uważności, tak aby dawać dzieciom narzędzia do obniżania pojawiających się napięć i radzenia sobie z własnymi emocjami. Ta inteligencja emocjonalna jest bardzo ważna, więc również jak najwcześniej należy o nią zadbać. W naszej pracy jest fajne to, że na przykład ucząc nawyku oddychania, korzystamy z tego również my sami, bo u nas ten nawyk też się wytwarza, w naszym mózgu również powstają nowe połączenia, które działają na naszą korzyść i my sami też jesteśmy spokojniejsi. Tak prawie na zakończenie chciałam się posłużyć takimi kilkoma cytatami, które lubię. Pierwszy to cytat człowieka bodajże z F B I, pracuje w służbach specjalnych, Robina Dricka, który powiedział: spraw, by ludzie czuli się lepiej, spotykając cię na swojej drodze. I tak myślę, żebyśmy my, nauczyciele, byli właśnie tymi sprawcami dobra, by dzieci mogły w przyszłości wspomnieć nas jako tych, którzy sprawili, że dostawały skrzydeł do działania, do bycia sobą, że byli przez nas akceptowani. Ja sama pamiętam taką nauczycielkę, którą nie chciałabym nigdy być. Może miała ona dobre intencje, może chciała mnie jak najwięcej nauczyć, ale sposób, jaki wybrała, sprawił, że wtedy jako dziecko czułam się głupia, zawstydzona przed rówieśnikami i nic nie warta.
E, Dlatego e, poza efektem naszej pracy, czyli realizacji podstawy programowej, ważny jest e, sposób, w jaki do tego efektu dochodzimy. I pamiętam tutaj takie słowa Roberta Halika, może niedosłownie z bliżej przedszkola, w którymś z postów na Facebooku napisał, że tak właśnie wiele zależy od nas, nauczycieli. To, czy zgasimy w dzieciach ciekawość świata i energię do działania, czy właśnie odwrotnie dodamy im właśnie skrzydeł, by wierzyli w siebie, czerpali przyjemność z własnej pracy i dawali tym szczęście innym. I tu taki jeszcze drugi cytat Dalaj Lamy. Szacunek do siebie, szacunek do innych i odpowiedzialność za swoje czyny. I tutaj tak apeluję, byśmy brali odpowiedzialność za swoją pracę, bo nasze zachowanie ma ogromny wpływ na dzieci, które przebywają z nami bardzo dużą ilość czasu. I dla, zobra- dla zobrazowania przypomnijmy my sobie takich swoich niefajnych nauczycieli, których często braliśmy jako właśnie wyrocznię, których spojrzenia bez słów potrafiły działać jak negatywna ocena, których gesty sprawiały, że nasza wartość bycia człowiekiem po prostu znikała, których na samo wspomnienie mamy ciarki. Dlatego bierzmy odpowiedzialność za naszą pracę, miejmy świadomość tego, jaki wpływ wywieramy na dzieci. Budujmy ich poczucie własnej wartości, uczmy szacunku wobec siebie, wobec innych i wobec otoczenia. Stwórzmy taki fundament, gdzie dziecko będzie chciało się rozwijać i wzrastać. Zatem dbajmy o siebie, by móc więcej dawać. Czerpmy obopólnie przyjemność ze wspólnych relacji w przyjaznej przestrzeni, którą sami potrafimy stworzyć. Bardzo dziękuję za uwagę. Poproszę na koniec w komentarzach o odpowiedzi na takie pytania. Co jest Twoim największym wyzwaniem w pracy z dziećmi? Co powoduje, że się wypalasz albo wzrasta w Tobie napięcie? Jak zdefiniujesz swoje problemy w pracy? Ale także jak sobie radzisz z różnymi wyzwaniami i, i swoim własnym napięciem. Pod filmikiem można znaleźć linki do mojej strony na Facebooku i są tam propozycje zabaw z dziećmi, przykładowe piosenki z moich autorskich płyt, bajki dla dzieci, a także propozycje warsztatów dla nauczycieli. Także jak ktoś chciałby mnie bliżej poznać, to zapraszam. Pozdrawiam serdecznie i jeszcze raz bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.